No witam was na kolejnym odcinku. Pizze już czekają na to, żeby się najeść i robić streama. Ja muszę iść teraz spać. Patrzyłem, w co najlepiej zainwestować kolejne pieniądze. No i wychodzi na to, że właśnie na te koparki kryptowalut i możemy też zainwestować właśnie w lepszy router, żeby na przykład nagrywać te transmisje i wstawiać to na tego juchu. Eee, Okej, mamy jakąś wiadomość. Nie zapomnij o nas, pamiętamy o tobie. Okej, ten chce znowu te osiemset dolców. O! On może mi wys- akceptuje od razu. Chcę widzów. A tu, tu, tu się widzę, kiedy będziesz streamował. Dobra. Czyli tak, jak odpalimy kolejnego live'a, to będą e, będą ci ludzie od tego, tego. To dobra, to nie, dobra, na razie sobie weźmy sobie tak, zjedzmy pizzę, posprzątajmy. Gdzieś jeszcze jest, o tutaj. Dobra, jest czysto. To jest zapalone w ogóle? Zapalone, no. Dobra. Eee, dobra, no możemy zaczynać streama. Mm, gdzie jest nasz O P S? Jest O P S, dobra. A zobaczmy, czy teraz to pójdzie, jakbyśmy na przykład tu zmienili na trzydzieści F P S-ów. O, i pójdzie, dobra, teraz możemy zapisywać streama. I tak też zrobimy. Yy, dobra, miner. Tego już nie potrzebujemy mieć tutaj otwartego. Czy potrzebujemy? Chyba potrzebujemy. Mogę stworzyć jeszcze silniejszy stream. Wsparcie, pieniądze. Pieniądze! <laughs> Dobra. Yy, yy, teraz tak. Mm, górnik. Dobra, no tutaj się wydobywa. Ale dobra, niech sobie to będzie. Ale coś teraz mamy mało tych donate'ów. Jakaś poczta. No właśnie. Yy, będziemy wstawiać tutaj na tego YouTube'a. Tego streama wstawimy. Zobaczymy, czy to coś... Yy... A dobra, nie będę tych na razie donate'ów odbierał. Zobaczymy, ile się nazbiera. Bo kolesiowi zapłaciliśmy sto dolców, nie? Tak, sto dolców.
Sprzedaj sprzęt. <laughs> Po co ci on? Dobra. Mm. Czy tu mamy wszystko pobrane? Mamy. Okej. House. Co to jest? Aha. Przytulny dom. Cena wynajmu trzysta sześćdziesiąt. Willa na plaży. Dobra, no na razie na takie rzeczy nas nie stać. Skin cakes. Może tutaj coś właśnie? A, otwórzmy. Uuu, chyba? Sprzedaż. Wyślij przedmiot do gry Camper Strike. Co jest? Dobra, sprzedajmy to. Weszliśmy na zero i być może otrzymaliśmy... No, już został zakończony proces. No dobra, a ile mamy z donate'ów? trzydzieści osiem. Ej, no to straciliśmy tym razem. Tym razem straciliśmy, nie? Ile tych na raz? Donate'ów. E, dobra. Mm. E, e, co to jest? Ticket. pięćdziesiąt dolców. Klucz losowania. Chwila, ile mamy energii? No mamy jeszcze. No dobra, rozpocznij losowanie. Zobaczymy, czy rzeczywiście będzie więcej, e, więcej ludzi na streamie. Dobra, weźmy tak. Ej, no chyba, no troszkę jest więcej, ale czy to... Może nie wiem, może więcej donate'ów dają? Nie wiem. Ciężko mi to teraz zweryfikować. O, wiem, co możemy zrobić. Mamy już pięćset tych, pięćset obserwujących. Możemy pójść tutaj na te... Aha, dobra, zaraz tam pójdziemy na te Dodo. Wszyscy piszą te rafel. No ale pięćdziesiąt dolców stracimy, nie?
Okej. Mm. Nie wiem, czy to straciliśmy, czy nie. W sumie. Trochę teraz spadają. No dobra, trudno, ale teraz tak, weźmy sobie, pójdźmy tutaj na te Dodo.
Nope.
Bo tu mi się wydaje, że teraz zostań partnerem i teraz aplikuj. Okej, zostało odebrane. Wiadomości e-mail. Przyszedł już mi e-mail, czy nie? No chyba nie. A, wiem, co jeszcze miałem zrobić. Tego fakegram, to jest taki chyba Instagram. Tylko teraz tak, zjedzmy sobie pizzę. I teraz tak, tutaj widziałem fakegram. Okej, konto. Geniusz, nie ma żadnych zdjęć. Dobra, zróbmy sobie zdjęcie. Gdzie jest aparat? Tu? Nie. Gdzie tu jest aparat? Dostawa, garderoba, samochód, umiejętności. Fakegram, zdjęcia, tu chyba. Nie. A tu aparat. Dobra, jest. O! Tylko teraz tak. <laughs> Weźmy sobie... No dobra, zróbmy takie zdjęcie. To będzie nasze profilowe. Okej. Udostępnij. No i dobra. Eee, I nie jestem pewny, ale chyba tutaj w tym juchu... Nie, nie mamy jeszcze chyba żadnych, nie mamy. To jak zakończymy tego streama. Mm. No dobra. Donate Lab. Coś mało wysyłają te donaty. O, ale dobra, sprawdźmy sobie krypto. Uuu, siedemdziesiąt dolców. No kurczę, to jest naprawdę dobry zarobek. Jakby tak mieć więcej tych maszyn, no to tutaj można spoko na tym zarabiać. Jaki jest najlepszy Film, który obejrzałeś w tym roku. Dobra, zakończmy streama. Zjedzmy. Eee... I teraz tak, tu, juchu. Chwila, ja włączę streama. Mm, moje filmy. Nie, tutaj, o. Upload. Film jest przygotowywany w surowej formie. No dobra. Streamowanie, praca. Szukaj pracy. Tu chyba wiem, tu chyba trzeba, o. Tak, tak i tak, tak. Dobra, prześlijmy to. Zobaczmy. Weźmy sobie tutaj do góry, o. Eee... O, no i coś tam zarabiamy. Jakieś tam wyświetlenia są, dobra. Teraz tak, co jeszcze możemy zrobić na ten moment? Do kolejnej koparki nam brakuje. W sumie mógłbym domówić trochę jedzenia. No najbardziej to się opłaca pizzę, nie? Dobra, zamówię aż tyle. Chyba się nie zepsuje, nie? Dobra, przyjechało jedzenie. Tutaj, tutaj, dawaj koleś. Te może weźmy, dajmy tutaj. Bo te są świeższe. Tamte są stare. Nie wiem, czy to jedzenie tutaj się psuje, czy nie. Ale raczej powinniśmy to właśnie jeść po kolei. Dobra, jedzenia trochę, może nawet trochę przesadziłem z tym jedzeniem, no ale niech już będzie. Dobra, czy mamy jakąś odpowiedź? Czy mamy tego partnera, czy nie? Nie mamy chyba. Dodo. Bo tu chodzi właśnie, musi być partnerem, aby mieć subskrybentów. No i tutaj właśnie było, żeby Mm. A wiem. Żeby mieć te pięćset tych. Zobaczmy, jakie mamy te punkty do rozdysponowania. Tutaj można coś przestawiać, nie można. Mamy szesnaście aż punktów. Ok, co tu w ogóle? Dochód z pracy. Wydajność urządzeń wydobywczych. Ej, dobra, chcę to. Dłużej na nogach bez snu. Weźmy sobie to. Weźmy sobie to. To. Podczas streamów tracisz mniej energii. O, to jest dobre. Aha, dobra, nie mam już tyle tych. Dobra. No to trudno, niech tak będzie. Zjedzmy sobie pizzę. Zobaczmy może, jak tam nasz film na YouTubie. Okej, zarobił dwa dolary, więc chyba nie opłaca się tego wstawiać. Ale coś donate, z donatami to słabo, nie? Mało widzów. Jest dużo obserwujących, ale widzów jest mało mimo wszystko. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Nie wiem, może zresetuję tego streama? Zobaczymy. Zobaczmy. No nie ma żadnego... Nie ma żadnej odpowiedzi na naszego partnera. Rozmawianie z tobą i, i otrzymywanie twoich opinii podczas streamu jest dla mnie bardzo ważne. O czym powinniśmy porozmawiać dzisiaj? Czekam na twoje propozycje. Nie wiem. Informacje zwrotne. Nie no, zresetowanie nic nie dało. Jest jeszcze mniej widzów niż było. Wpadł jakiś donate. Potrzebujesz pieniędzy? Tak.
<laughs> Yeah, boy.
Weźmy teraz to może, o.
Ten czat się nie scrolluje sam. To mnie wkurza. O, mamy ten punkt umiejętności. Chyba teraz będziemy mogli kupić tą umiejętność. Co to było? Eee, to. Dobra. No to może trochę dać, bo wtedy widzowie zostaną na streamie. Tutaj ten niech pisze do nas, jak będzie mógł właśnie nam dać trochę widzów. Jestem ciekawy, czy e-sport, czy regularnie muzyka są dla ciebie bardziej interesujące. O co chodzi? Aha, czy regularny sport, dobra. Nie obczaiłem tego. Okej. No i co? Nic się nie dzieje. Stream trwa. Tak naprawdę co możemy robić? Tylko siedzieć tutaj i... I co? I tylko siedzieć. <laughs> Możemy ewentualnie zmienić na gaming i odpalić tą, tą grę. O tą. Zobaczmy, czy coś nam tutaj e, zwiększy się. Tylko chwila, weźmy stop stream. Weźmy jeszcze tak, zróbmy. E, zjedzmy sobie pizzę. A nie mogę już. Dobra, no to do końca po prostu tego streama z gamingu. O. Zobaczmy, jak to pójdzie, nie? Dostajesz dopaminę. Trzy dopaminy na sekundę. O, ten dźwięk to niekoniecznie chciałem, ale... Ale dobra. Ale coś nie dostaję na sekundę trzech dopamin. To jest coś popsute chyba. Tak mi się wydaje. Dobra. Czy da się to wyłączyć? Mi się wydaje, że się da. Tu. No. Da się, dobra. Albo po prostu troszeczkę to... Jeszcze troszkę może. Dobra, weźmy to taka.
No ten stream z gry jest w sumie mm, taki sam jak e, taki sam jak i ten. Tyle samo jest osób jak i na normalnym streamie. Dobra, nie chcę mi się już tego klikać. To bez sensu. Can we subscribe? No właśnie, nie możecie subscribe, bo coś kurczę. Jaki jest najlepszy film, który obejrzałeś w tym roku? Donate'ów nie wysyłają. A już prawie tysiąc mamy followersów. No, no to, to, to o co tu chodzi? O, jest donate. Dwa dolary. No to super, nie? Tu zwiększmy te efekty, bo... Okej. No i dobra, kolejny donajcik. Dobra, nie mam energii, ale to dobrze. Pójdźmy sobie teraz spać. Już co, nie zjemy. Dobra, yy, kończę ten odcinek i... Albo dobra, pójdę spać i na nowy dzień po prostu... Ee... No i na tym zakończymy. Niech już będzie nowy dzień. Zakończymy na tym i zapraszam na kolejny odcinek. Co jest? Ktoś puka. Dobra. Yy, widzimy się w następnym odcinku.